Siemaneczko, witam was wszystkich, gramy w tą grę, już nie pamiętam, o co w niej chodziło, ze mną jest Jesionowy.
<clears throat> To nie ja, mnie tu nie ma, ja jestem Valorant Player. Ja nie, ja nie, nie. Dzień dobry, witam z strony się nowy, tu Scott T V nagrywamy dalej zwaloną grę, w którą mi się nie chce grać. Ja teraz powinienem grać w Valoranta i wbijać Radianta, bo za niedługo nowy akt, a on mi każe nagrywać.
<laughs> Sam byłeś napalony na tą grę, przypominam.
Ale jest plus jeden, że za niedługo znowu będę grał w Valoranta i może będzie stream.
Ta.
I może jeszcze kota dołączy do mnie, jak mi się będzie chciał.
Jak, jak, jak wbijesz pięćdziesiąt subskrypcji, to będziesz mógł streamy robić.
Nie, na, na Twitchu robię, bo dawno nie robię.
A.
O, co jest? Co jest?
No, bym dołączył do Valoranta, no jakbyś poczekał z rangu. <laughs> Bo tak casuale to nie bym grać. Ej, dobra.
A!
O, o.
A! Pamiętam, udusił się... A nie. Nie pamiętam, co się działo, wiesz?
Nie, ja też nie pamiętam.
Ja myślałem, że ten czarnuch się udusił, ale on gdzieś spadł.
Um, widzowie, my mamy Alzheimera jak coś.
Złapałem!
Eee,
Szybki.
Yo, I'm not some fucking lab rat here for your amusement.
coś za mną się... Ściana za mną się obróciła. Ja uciekam stąd, kurde.
A my w ogóle zaraz kończymy ten horror, wiesz?
No ta, ale żadna postać na mnie przyjdzie.
Ale wiesz, co najgorsze, że ja nie mam innego horroru <laughs> pobranego.
So now what?
Ale co to najgorsze?
E? Co? Ej, tu mam jakąś gorącą wodę, taką wrzątek, jakby się człowieka spalić, wiesz?
Eee, mam tabliczkę, dobra.
Ej, serio. Ty, bo jestem w jakiejś piwnicy, stary. Ty, u mnie są jakieś kraty. Jakby byli ludzie tu przetrzymywani, to wygląda jakby krowy były przetrzymywane, jakieś... Kro... A, mam ten pieniążek. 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 Dawaj do kieszeni.
Eee, ja się pogubiłem.
Ale ja też nie wiem, gdzie jestem, wiesz? Jestem w jakiejś piwnicy.
A ja mam jakieś bezpieczniki. Ja nie wiem, o co chodzi z nimi.
To na mnie są jakieś chłopie manekiny w środku, co to? Paint Tiner, Excellent Artist Quality Tiner Impro...
Jak to działa?
Znalazłem jakiś przeczyszczacz jak coś.
Czekaj, to tak, tak, tak. Mam taką kartkę rozrysowaną, ja nie wiem, jak bezpieczniki działają.
A, no! Jak na przykład masz strzałkę w lewo, nie? Albo w prawo, to najpierw musisz kliknąć ten na dole, a potem ten drugi. Bo ja to robiłem. Na początku, jak byłem nią. No serio. Że jak masz na przykład w inną stronę, na przykład w lewo, to musisz dać w prawo, wiesz?
Czekaj.
Najpierw.
Nie, znowu źle. Czekaj. <laughs> To jest skomplikowane. Bo ja nie wiem...
No nie, no właśnie, chłopie, masz kartkę po to, żeby zrobić.
No wiem, ja właśnie nie wiem, od którego mam zacząć, nie wiesz? To jest właśnie najgorsze.
Od pierwszego. O, chyba od góry zawsze się zaczyna, wiesz?
Nie wiem.
Ty jak mam stąd wyjść? Drzwi nie są otwarte. Ja jestem w dupie kotem.
Może od góry? To idzie tu. To idzie tu.
Raczej od góry.
Nie, ja myślę, że od dołu idzie. Bo kurde, te strzałki są jakoś chińsko rozrysowane.
Ja też musiałem trochę pomyśleć.
Tak, tak. Tak.
Hajc, muszę się schować, koteł, bo ktoś jest.
Chowaj się, chowaj się. Tak. No i sp- spaliłem.
Widzę typa. Wszedł.
Tak.
Co to jest ten morderca stary no, u mnie?
Tak. Tak. No to się schowaj. Eee, tak.
Się się chowam.
Nie wiem. Tak.
Ty, widzę go ciągle.
Tak. I nie wiem, tu. I teraz tu.
Nie wiem, czy on mnie nie widzi.
Źle. Może od tego może zacząć. Tak, tak.
Kurde.
Tak. Tak.
Poszedł.
Tak. On zaraz, on jeszcze się okaże, że on zaraz do mnie przyjdzie.
Kurde. No właśnie poszedł przez jakieś drzwi, wiesz?
A, ee, warto wiedzieć, wiesz? Ta.
Ej.
No.
Koteł.
Słucham cię.
Muszę się schować.
To się chowaj jeszcze raz.
W chłopie, weszłem pod stół jak coś, pod biurko. On tu wrócił jak coś.
Nie wiem. Ja nie wiem, ja nie mam pojęcia.
Mam cutscenkę. O, muszę ten przytr- przytrzymywać głos.
No i zaraz I zaraz zobaczysz, jak ja zginę.
To on w coś uderza, stary.
Się wkurzył. Ej, no ja tego zrobić nie mogę.
Znowu muszę? To chłop jakąś chłopie wiertarkę odpalił.
No, no nie, no i chłop...
Chłop meble skręca.
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Te, te strzałki nie pomagają. For the last time and do not uh, pull the mine Swiss uh, wiggle some out uh, to replace him. Dobra, to był okrzyk bojowy.
Koteł chłop wkrętarkę odpalił.
A ja nie mam pojęcia, chłopie, jak to zrobić. Nie wiem, tu, to, to. Może nie? Nie wiem. Jesionowy, ja, ja, ja nie wiem. Nie wiem, tak.
Bo mi tam fajnie, wiesz?
Tak. Nie wiem, tak.
<laughs> Dobra, już tu nie chcę być, stary, to są jakieś manekiny.
Tak. I tak.
Stary, to jest ta ruda.
Zrobiłem!
Ruda. To jest ruda manekin, stary.
Ale nie wiem, co ja zrobiłem. Może coś u ciebie odblokowałem. O, otworzyłem sobie drzwi.
To są same manekiny, jak coś.
Bezpiecznik strzelił.
Jak to, bo weszłem. Weszłem w miejsce, gdzie jest więcej manekinów, jak coś.
A mi bezpiecznik strzelił.
To... A mi chłopie rura.
Co to jest? Ręka sześć osiem osiem trzy. sześć osiem osiem trzy. Muszę się schować? Chowaj się. Tylko nie wiem, czy mnie tu nie zobaczy. Oby nie. Proszę nie. Wszedł.
The hell?
Nie widzi mnie bez gasu świata, stary. A ja wtapiam się w otoczenie.
O.
Nie, nie idź w moją stronę, proszę nie.
Oh, what the hell?
Koteł się zatrzymał obok mnie jak coś.
Dobra, ja jestem w jakimś powalonym pokoju. E, ja nie wiem, czy ja chcę tu być.
Ja nie wiem, czy ja też chcę tu być.
Widzę jakiegoś gościa, który... O kur...
Mam jakąś kartę. F B I? F B I, chłopie, kartę znalazłem.
Moje serce! Ja mam teraz tego ziomka. On kuźwa siedzi z kimś, yy, po drugiej stronie z jakimś chłopem i kurde ten.
Ty masz typa też?
O Boże. No ja mam tego mordercę.
Bo ja właśnie... Bo ja właśnie wychodzę, stary. Weszłem do wentów jak coś. Chyba udało mi się wyjść. Chyba do wentów weszłem. Tak, weszłem, udało mi się. Ja widzę rudą.
Let's go.
Widzę ciebie, koteł.
Dobrze chyba.
O! Siemano, mordo.
Shit!
Mm.
Siema. Wróciliśmy.
O kurde!
Co?
Nie strasz mnie!
It's me. Get in here.
Ale my jesteśmy razem, o co ci chodzi?
<gasps> Thank God.
Ja. No na szczęście.
What the hell is this?
Pleased to see you too, Kate.
Nie, nie widziałem go.
Glad you're alive.
Have you seen Mark?
No. I've seen Du'Met, though. He's creeping around.
To zamknięte jest, woman. Chowaj się. Dobra, koteł.
No.
Wyszedł. Okej.
Chodź. Uciekamy.
Wchodźcie wszystkie. Raz, raz.
Mogę się założyć, że on się teraz odwróci.
Ale on zamknął drzwi.
No nie wiem. Ja, ja miałem tylko cutscenkę chwilową na niego.
Jesus.
Co to jest?
What is all of this?
He's got video feeds,
Jakiś chłop laboratorium
My,
recording decks, a mixer big
jego.
my gramy w Residenta teraz?
enough for countless mics.
To chyba ta.
He's watching everything.
It's more than that. He's got utilities running through here, hydraulics, electrics, everything. He can control the whole building from here.
How far down does it go?
This all connects. This is how he's getting around the house.
Dwa, jeden, trzy, jeden? O co chodzi? Dwa, jeden, trzy, jeden.
dwa jeden trzy jeden. Czemu nie dwa jeden trzy siedem?
Ty, a to... Ty, a tu co? Co jest?
Charlie,
What is that?
Aha, czyli to, co stary tam było, to był manekin.
the guy we saw murdered.
Was it set up?
To był bait.
There was no groundskeeper.
Może?
We saw a guy in a yellow jacket with her stuff.
I guess that was Mister Du'Met.
Mogę coś zrobić?
I think it's a mistake to say he's just crazy.
Dobra.
Nie.
Lecimy dalej iść.
He is in full control of what he's doing.
Myślałem, że mogę sobie przypatrzyć inne kamery na przykład.
He's just not wired like the rest of us.
That's not crazy.
A to co?
To co masz?
Crazy implies out of control.
Nie wiem.
Look at this place.
Zaraz się zobaczy.
This is methodical.
Oho, palec krwi.
That's not...
Po... Aha. Ten. Odznaka oficera policji w Chicago.
He's wearing the mask as part of the performance. At best, maybe he's insecure about something and it gives him confidence.
Dobra, ja tego chłopa się boję.
Insecure.
Czekaj, bo tu coś jest.
Like low self-esteem?
Kubek? Czy co to? Zobaczymy. Kubek?
Is he uncomfortable at parties?
Odstaw?
Does did his mommy not hug him enough?
Co to jest? A, tak, kogoś pisał. Subjecta pisał. Znaczy dostał.
Hm.
Tylko tu czekaj na mnie.
Dobra.
Bad parenting can definitely be a factor, but it could be a shitty dad just as much, or an uncle, any adult
Musimy kiedyś przejść tą grę kuźwa pra prawidłowo, żeby wszystkich nie ubić.
Tata, no, no.
figure, really.
My.
Znaczy wiesz, no teraz jak dobrze wybory pamię- zro- źle zrobiliśmy, to wiesz, teraz możemy się wzorować na innych wyborach. Tam gdzie zrąbaliśmy, na przykład gdzie ja się wtedy zamiast się schować to run.
Over here!
Look at this. It's all his little tricks of moving walls and crap.
To, gdzie ci pozwoliłem czekać i mnie spaliliście?
Nothing in this shitbox is real. He controls everything from here. It's a murder factory.
You're right. We should use this against him.
All right. What's your plan?
Jak klikasz?
Cyklik. Nie wiem.
Jest i on.
Okay, look. He's in here, right? So we get him to go down this hall, and we trap him between these two moving walls. There's no other way out of there. He'd be stuck.
Co mówiłem te?
Okay. But how do you make sure he goes
A, a gdzie tamty
Mamy go
down that hall to
ziomek?
zatrzymać.
begin with?
A gdzie jest tamty ziomek?
trzy, trzy dwanaście. trzy dwanaście.
One of us is going to have...
To be bait.
No, no way. It's too risky, Jamie.
So is letting him run free.
A jeszcze tamty zio- tam tego ziomka musimy znaleźć.
I'd say that's more dangerous.
Ja nie wiem, chłopie, wszedł do kanalizacji.
Come on.
There's no second <laughs> chances here.
It's my plan. I'll be the bait.
If you're sure, just... If it looks like it's going south, get the hell out of there.
No argument here.
Decyduj. Masz wybór, albo nie robi, albo robimy, albo nie robimy.
You could use that as a weapon if need be.
You take it, ty robisz.
Here, take it.
Ty robisz.
If the mech comes for you,
To, dzięki!
Jak coś, to będzie do ciebie.
fuck his shit up.
Jak coś, to będzie do ciebie.
Dobra. Dobra, dogadani.
Pocałujmy się, dawaj, dawaj ślimaka.
Okay. That's enough of a moment.
Nie.
Let's do this.
Stick to the plan.
Obviously.
So how do we get out?
Third floor must be a work in progress.
Ja bym miał lepszy plan. Uciec stąd.
No właśnie ja idę, elo. Ty zostajesz.
Okay, be ready. You're gonna have to time it right to trap him and not me.
Siema. Nara.
All right.
Gdybyś, będziesz coś musiał zrobić.
Tylko jest trzy dwanaście.
Here goes nothing.
Ratuj moje życie. trzy dwanaście i kręcisz, dobra?
Mhm.
Mam go znaleźć, stary, jak coś.
Ja patrzę na kamerach, widzę cię. Biegniesz.
Wtedy trzy dwanaście.
<laughs>
Hopie i do pułapki, do szóstki go będą się doprowadzić, hopie, jedziemy z nim.
Ja, ja widzę, jak biegniesz.
Do trapa go, hopie, wprowadzę.
Y, Nie widzę cię na kamerach.
Weszłem do jakiegoś pomieszczenia.
Widzę cię. <laughs>
No i dobrze. Idźmy. Wystraszyłem się swojego odbicia. Jak coś.
To nieźle.
Serio. No chłopie, głośny dźwięk. To nie było przez to, był głośny dźwięk. Dlatego.
<laughs> Dobra, widzę cię.
Czemu to jest tak rozwalone? Tu?
Nie wiem.
Co tu mamy?
Was this on a map?
Ty, bo ja nie wiem, gdzie on jest. Jak umrze mi postać, stary, to jest twoja wina, że mnie nie, nie uratowałeś.
Ja się patrzę na kamerach. Też nic nie widzę.
Czekaj.
Nawet ciebie nie widzę.
Dobra, stary. Bo jestem w jakimś ciemnym pomieszczeniu. Zejdź mi z tego śmiecia, bo ja chłopie nie wiem, gdzie on jest. Ja go nie mogę znaleźć.
Ja też go nie widzę. Przejrzałem właśnie wszystkie kamery.
Chłop się ukrył. On wie chyba. Ej, serio, go tu nie ma. Ej, otworzysz mi jakieś drzwi? Możesz coś tam otworzyć?
Ja nic nie mogę, ja tylko, mo ja, ja, ja tylko mogę kamery patrzeć.
Serio?
Mhm.
Coś mi w dupie koteł.
Już może coś musi znaleźć.
Właśnie.
Chodzisz, widzę jak weszłeś gdzieś, widzę cię.
O, mam!
Może zapal sobie latarkę.
Idź. No mam zapaloną.
O i u mnie zniknąłeś teraz.
Bo przeszłem do kolejnego pomieszczenia. Do budynku kolejnego, do tego hotelu takiego prawidłowego, wiesz?
No. To nie widzę, jak coś.
Luz. Bo tu nie ma.
Co?
O, spojrzałem przez okno, stary, i chłop przeszedł obok mnie i miałem jumpscare'a.
Hm. Witaj w klubie.
To już jest przesłane. Przecież ja, chłopie, dzisiaj Valoranta nie zagram w do piątej.
O, a to ty.
Chyba no. Ja ci miałem grać do piątej Valoranta, stary. Bo tu nie ma, czyli tam idę. Czyli tu. Widzisz mnie? Bo ja wchodzę.
No widzę.
Tam gdzie on był. Tam gdzie on był, wchodzę. Powtarzam.
Już cię nie widzę. O, widzę cię.
On, on tu był. On tu był. On przyszedł tu. Chodź tu. Nie boję się ciebie.
Czemu już na kamerach nie siedzę? O, a, ja go widzę.
Jest na mnie. Jest na mnie. Jest dupa, koteł.
Wiem, widzę.
Jest dupa. Ja uciekam.
Y, on się tepa do ciebie, on cię goni, no.
On mnie goni.
Ale on idzie. Kamery mi się ścinają. On coś zrobił kamerą.
On oszukuje. Uciekam, koteł, uciekam. Zamykaj drzwi. Biegnij, biegnij.
Powiedz kiedy?
Przewróciłem się. Zamykaj. Do it close now. Zamykaj.
Robię! On mi coś ściął. Ty się u mnie tepasz.
Luz, luz. Zamknęliśmy go, zamknęliśmy go, zamknęliśmy go. Mamy to. Mamy to, koteł. Udało mi się. Let's go.
Chłopie, wiesz co było crazy?
Hmm?
Że, że chłopie mi kamery szwankowały.
Wiesz, co było najgorsze, stary, że mogę powiedzieć, żebyś nie robił tego, nie? Wtedy byłaby szansa, że mnie zabije.
Wait.
A druga opcja? On przeszedł!
What's he doing?
On jest!
Stary, jakim cudem to ja nie wiem. Ale on jest dalej. Zamknięte, otwieraj! Koteł? Dobrze, zamykaj, zamykaj, zamykaj!
Ja mam cutscenkę.
Koteł!
Ja mam cutscenkę.
Uciekamy!
Jamie, fucking run!
Biegnij!
Oh, God.
Bijemy się z nim, dawaj na solo.
Eee.
Fuck.
On nam każe uciekać.
No,
No to na jakiegoś trapa nas prowadzi.
no chyba ta. Też mi się tak wydaje.
Ta, co za mob!
Bo ja leżę. No to.
O i G G. Jesteśmy w trapie. To jest chyba deduwa.
Może nie. O kur...
Jesteśmy sami, koteł, znowu.
Zamknął mnie.
Mnie też zamknął. Jesteś w takim pomieszczeniu, gdzie są szyby? Szyba jest?
Już.
Tak! Siema!
O nie.
Jesteśmy dead chyba, będzie gazowanie.
Stop! Shit!
Musimy jakoś to dobrze roz...
Czerwony guzik koteł jest.
Widzę, ja jestem po drugiej stronie.
What is it?
A button. There's a reverse symbol on it.
Ja go klikam jak coś, ja go klikam, ja go klikam jak coś.
Nie, to nie mnie zabijesz.
What does it?
Ja go klikam, koteł.
No! Ah!
Koteł, ja go klikam, ja go klikam. Ja nie chcę umierać.
Move! Move!
Mhm. I co robimy?
Jamie!
Ja chyba umieram, koteł.
Uh, Kate, I think, I think when I hit this thing, the wall will go the other
Nie możesz nic zrobić?
Nie mogę.
way.
Towards me, you mean?
Yeah, this thing will kill me if I don't press it.
Wait!
I know! If I do press it, then you're the one that dies.
Nara, koteł.
I... I, I don't want to die. Please, Jamie, please!
Nie zabiję cię, koteł, ja...
I'm sorry. I'm so sorry.
Nie klikaj, debilko, tego nie klikamy. Nie. I can't let me...
Fuck this. I'm not playing this game. I can't do this. I won't kill you.
No nie.
Nie, ja nie klikam, koteł, ja nie klikam. Ja nie klikam. Ja umieram. Ty zostajesz.
Daj, klikaj.
Nie klikam, nie klikam, bo ty umrzesz. Nie klikam.
Jamie?
I'm not doing it. I'm not playing this game.
Nara, koteł.
Tell everyone I chose this, Kate. And if you get the chance to fuck the net up, do it.
Nie patrz!
Promise me.
I promise. Oh, fuck.
Deduwa.
Jamie!
Ale ją rozpłaszczy.
Thank you. Thank you. Survive, Kate.
Oj, oj, oj.
Oj.
To chyba było dobre posunięcie, wiesz?
No.
<laughs> Chyba tak.
What an excruciating way to go.
No, ale teraz znajduję kosę i idę, kurde, killera ubić.
Jamie wouldn't press the button. She chose to spare Kate at the cost of her own life. Admirable. People can surprise you sometimes. It's a catchy tune, isn't it? Erin's Don't Be Scared song. Sadly, it didn't work.
Ty jesteś chory, człowieku. To wszystko twoja wina. Znajdę cię.
Did the hint I gave you earlier help?
Namierzę cię. Zobaczysz.
Perhaps you'd like another.
Yes, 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 of course. Bo to jest Sigma.
Let's see if Sir Arthur can help us.
No.
This is from The Man with the Twisted Lip. Have you read it? You should. A trusty comrade is always of use, and a chronicler still more so.
Czemu to jest we krwi w ogóle? He?
I think that last bit might refer to me.
Jezus, kam.
You should get back. I hope these chats are helpful. I certainly wouldn't want them to be intimidating.
Kurde.
I'll be watching your progress, as always, watching very closely.
O, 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 o. O. Oj. Chyba umarła. Oj.
No, chyba ta.
Przykro. Chyba umarła. Oj. Alfa, ale oj. Ona patrzy na to. Oj. To ale nic nie widać. Słabe.
No wiesz, no jak cię przycisnęło i yy, bryzgnęło nagle, no to się nie dziw, że nic nie widać po drugiej stronie.
Weź, była beka. Ty, a wiesz, kim był najlepszy z redakcji, stary?
No.
Jakby ją zabił, nie? I ten, i ta ściana by wróciła, stary, do niej i by ją zgniotła. <laughs> Wtedy, stary, to tylko jeden by został, no. I koniec gry. Oho, jesteś dead, jesteś dead.
Daj mi, że spokój, człowieku.
O, uciekłam. Są dwie postacie koteł.
Dobra, tutaj widzowie to zakończymy odcinek, bo już nas goni.
To już jest przesada.
Czas to by było na tyle tego odcinka. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie suba, łapkę w górę, jak wam się podoba, wpadajcie do jesionowego. No i siema.